Znalazłem mega ofertę Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć, którą sprzedaje właściciel od jedenastu lat. Dla widza, który zapytał, czy da się kupić Alfę do dwudziestu klocków, aby jeździła i nie była zgnita. Jak chcesz, abym nagrał rolkę o aucie, którego szukasz, to wpisz w komentarzu markę, model i budżet, jaki masz. Janusz sprzedaje swoją Alfę, którą ma od czternastego roku. Tak, koleś ujeżdża Alfę od jedenastu lat i przebiegł siedemdziesiąt klocków. To jeden dziewięć J T D M, sto pięćdziesiąt kunia. Przebieg obecnie sto pięćdziesiąt sześć tysiaków. W cepiku nie ma żadnych danych, aby była powypadkowa, a w ogłoszeniu jest bez wypadek. Janusz napisał, że olej zmieniany co dziesięć tysiaków. Wnętrze wymienione na stołki z wersji T I. W środku wygląda dobrze, ale nie jest to tłusta wersja. Nie masz ksenonów, ale za to masz furę od pierwszego właściciela w Polsce. Są dwa kluczyki, moduł Bluetooth do słuchania muzy i dodatkowe kapcie na zimę. W silniku są wywalone klapki oraz E G R, ale D P F został i wszystko śmiga. Czy ja bym ją brał? Jak Janusz ma na to papiery, że olej robiony co dziesięć tysiaków, auto jest zdrowe, no to pewnie, że tak. Jasne, że można dorwać prawdziwą wersję T I, ale pewnie będzie mieć ze trzysta pięćdziesiąt tysiaków w kołach i dziesięciu właścicieli. Jak widać, można znaleźć w budżecie dwadzieścia klocków nawet takie auto.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.